Dzisiaj do wygrania takie piękne MP7 Nemesis. Żeby je wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwonkiem, w tym miejscu pisać kodzik HOMEREK, dostaniecie 10% więcej. No i oczywiście trzeba podesłać również kodzik z dzisiejszego dnia, w sensie nagrywam to w poniedziałek, a wy we wtorek podsyłacie kodzik i oczywiście w komentarzu piszcie dodatkowo oprócz hasła konkursowego wasz nick z Discorda, żeby mógł zweryfikować, czy wpisaliście kodzik HOMEREK. No i cóż, zapraszam na moje dzieło. Siemanko widzowie, dzisiaj podejmuję się ciężkiego challenge'u, miejmy nadzieję, że nam się uda. Od 30 zł do kosy. Trzymajcie kciuki na samym starcie i pamiętajcie, że z kodzikiem HOMEREK właśnie przy wpłacie tak jak ja, 30 zł, dostaniecie, uwaga, 33 plus 1400, więc my sobie to wykorzystamy, dam 1000 przykładowo 600, żeby tutaj było 33 zł, bo nie miałem w stanie tego wyrównać, więc damy sobie 1662 i dostajemy dodatkowe 2 zł, czyli mamy 34 zł. Od 304,61 do kosy. Wy pamiętajcie oczywiście, że z kodzikiem HOMEREK są do wygrania zarąbiste przedmioty, bierzcie udział. Im więcej osób będzie płacać, tym coraz więcej będę rozdawał, więc jest o co grać, wspomagajcie mnie, a ja oczywiście coraz więcej będę tutaj rozdawał, bo na tym kanale nie muszę robić streamów, więc mogę więcej siana wydać na konkursy i możliwe, że niedługo przebijemy sznycla pod względem oczywiście kwoty. A my przechodzimy do zwykłego trybu, 3 graczy, prywatna i zaczynamy od skrzynki medium case na buście i ultra case na buście. Indirect, przepraszam, na buście. No skiny są do trafienia fajne, czy się uda, to wątpię, te drogie, ale miejmy nadzieję, że trafimy z tej pierwszej tego kałaszka Slate'a i już będzie z czego grać. Bo to już będzie dobry start, taki kałaszek. No i niestety wpadł na prawo, identycznie jak było we wstawce. Wpadł od razu, znaczy wyświetlił się i wpadł, po prostu. Nie pozostaje mi nic innego jak skopiować tą bitwę i dorzucić do tego po prostu low case'a na Jesterze. Braknie nam 4 groszy, no to fajnie. Mam 13 z tej case battle, więc jednak mam stać nas. Skopiuj, underdog. Nie, czekajcie, zwykły, zwykły, przepraszam. Prywatna po prostu miała być. I Adrian Alex. Nagrywa się, nagrywa się. To jedziemy z tym. Adrian Alex. I miejmy nadzieję, że wygramy tą case battle. Slejcik może na start? Na środku teraz, kurwa, no coraz bliżej mnie. Jest jeszcze nadzieja z low case'a trafi coś mocnego i wtedy będziemy mieli już naprawdę spory profit. Ale zobaczymy, czy się uda. 12 zł różnicy, nie jest to dużo. I trafiamy. Bardzo ładnie i to naprawdę sporo trafiamy, bo już 25. Mamy 70 zł w tym momencie i jest już z czego robić case battle. Przechodzę do underdoga, 3 graczy, prywatna i robimy tym razem samego medium case'a. Za 6 zł na rozgrzeweczkę, jak nie siądzie 20, 40 i stopniowo będziemy oczywiście zwiększać, jeśli uda się którąś case battle oczywiście zgarnąć. Cyk, cyk i działamy.
Pierwsze uderzenie. Nie ma nic. I na szczęście tego nie wygrywam. Kopiuję bitwę, dorzucam low case'a. Mamy 20 zł. Jedziemy underdoga. Miejmy nadzieję, że tutaj wygramy coś w ogóle. Bo jednak takie odcinki są spoko, żeby pokazać wam, że da się zrobić tą kosę. Sami wiecie, oglądając mnie, że nie mam żadnego ustawionego dropu, więc to jest naprawdę realne to, co się tutaj dzieje. Bardzo fajny początek, mam nadzieję, że jeszcze i sam coś zdobędzie i to mamy. Idealnie. Dosłownie jakbym to po prostu wyczarował. 50 zł, no i już mamy w tym momencie trzykrotność tego, co mieliśmy na starcie. Przechodzę teraz na zwykły tryb. I teraz zagrałbym szczerze z panem tutaj Kasprzykiem w teamie. I zaczął od skrzynki tej. Po prostu zobaczył, co ona nam da. Później za 30 i za 50. Na 3 case battle będę wszystko rozkładał, bo nie widzę sensu na mniej. Znaczy na mniej i na więcej też nie widzę sensu. Adrian, Alex, jedziemy z nimi. Miejmy nadzieję, że Desolate Space razy 2 na lewą stronę. Nie, przegrywamy z tego, co mi się wydaje. To był underdog, a miał być zwykły. Pierdolę, co ja dałem. Dobra, no trudno. Za błędy trzeba płacić i my, miejmy nadzieję, że nie zapłacimy tym razem. Dajemy sobie tak. A w ogóle widzowie, jak chcecie wygrać skina stawki, napiszcie, czy teraz, jak wszedł ten tryb 2 na 2, czy to katujecie, czy omijacie ten tryb. Napiszcie, jak to u was wygląda. Miejmy nadzieję, że teraz my to wygramy, bo przed chwilą był underdog i mieliśmy najwięcej. Ale może drugi raz z rzędu się uda. Mamy decimatorka za stówę do podziału, czyli po 6 dyszek. No i w tym momencie mamy już prawie trzykrotność, czterokrotność, sorry. Jedziemy teraz do underdoga. I jak już mamy większy budżet, to oczywiście trzeba zaryzykować więcej. Tak? Za 30, za 60. Zobaczmy, czy coś tu siądzie. Nie ma tutaj zbędnej, widzowie, taktyk. Po prostu trzeba wybierać te skrzynki, które najlepiej po prostu dają, więc wybierajcie z tych, co ja polecam w szczególności. No niestety tutaj nie oddało dla nas, bo tak to ogólnie sypnęło ładnie. Teraz kopiujemy bitwę, tylko dajemy sobie tego indirecta, bo to jest najlepsza opcja w tej cenie. I zobaczymy, na co nas będzie stać na ostatniej bitwie, bo 59 nam zostanie. I samu Rosso, miejmy nadzieję, że Digelek za 350, wtedy już było mega blisko kosy. Niestety nie. Kopiuję i dodajemy do tego tą chyba. Tak mi się wydaje, z tymi płytkami zaryzykowałbym, że coś fajnego wpadnie. Albo może tą. Zobaczmy tą. Czy tą? Nie, tą nie stać, czyli tą. Po prostu. Trzymajcie kciuki. I samo Rosso, jedziemy z nimi.
No i chuj. Chyba że AWP Green Energy na środku i po prawej. Nie ma. Jest tylko USP jakiś za dychę. No i nieważne, jaki tryb bym dał, tak czy siak bym przegrał. Nie, znaczy na zwykłym bym wygrał. No ale wiecie, miałem 3 pod rząd przegrane. Znaczy dwie pod rząd przegrane na underdogu, to już mówię, zostawię. No i cóż, dzisiaj się nie udało. Kolejny odcinek, oczywiście kolejna szansa, zobaczymy, może z jakiejś innej kwoty zrobimy. A wy pamiętajcie oczywiście o konkursach, bierzcie udział. Do następnego filmu. Siema.